Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kto z was przy całej swej trosce może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swojego życia? Widzimy czasami ludzi, którzy bardzo, bardzo troszczą się o sprawy swojego ciała. Biegają do lekarzy, stosują diety, suplementy, leki, nieustannie sprawdzają, czy wszystko w porządku. Nawet czasami wpadają w hipochondrię. I widzimy także to, że całe owo staranie nie przynosi żadnego efektu, że gdy przychodzi ciężka choroba, choroba śmiertelna, okazuje się, że takie paniczne zatroskanie o własne życie sprawiło, że nie żyli naprawdę, że żyli w lęku, nie wypełnili, nie wykorzystali swojego czasu dobrze, że wtedy, kiedy troszczyli się o kolejne drobne problemy z ciałem, warto było po prostu zatroszczyć się o innych, innym okazać miłość. A teraz jest już za późno, bo minęło dokładnie tyle dni, ile miałem przewidziane, ile zostało mi dane i nie jestem w stanie na to w żaden sposób wpłynąć. Chyba lepiej zaufać Bogu, a troszczyć się o innych. Do zobaczenia jutro.